W kwietniu Dominika Tajner w rozmowie z Na Żywo zdradziła, że ponownie jest zakochana. Celebrytka zapewniła wówczas, jak bardzo jest szczęśliwa u boku nowego wybranka. Mało tego, już wtedy była przekonana, że partner jest tym jedynym i to właśnie z nim spędzi resztę życia. Wkrótce wyszło na jaw, że Dominika ulokowała uczucia w znanym bokserze, Mariuszu Wachu. Teraz okazuje się, że związek Dominiki Tajner właśnie wkroczył na całkiem nowy etap. W sobotę celebrytka ogłosiła bowiem, iż ukochany poprosił ją o rękę. Uradowana Tajner przyjęła oświadczyny lubego, o czym poinformowała instagramowych obserwatorów. Nie zapomniała także pokazać zaręczynowego pierścionka, który podarował jej Mariusz. No i stało się. Moja odpowiedź brzmi tak, napisała pod zdjęciem, na którym widzimy jej dłoń złożoną na ręce ukochanego. O szczegółach zaręczyn Tajner opowiedziała w rozmowie z Jastrząb Post. Celebrytka zdradziła, że jej partner postawił na prostotę. Mężczyzna zapytał ukochaną, czy chciałaby spędzić z nim resztę swoich dni. Gdy Dominika odpowiedziała twierdząco, jej oczom ukazał się pierścionek z diamentem. No po prostu schował pierścionek i zapytał, czy resztę życia spędzimy razem. Powiedziałam tak. I wtedy zobaczyłam pierścionek z cudownym diamentem, powiedziała serwisowi. Mariusz Wach to znana postać w świecie polskiego sportu. Bokser ma na swoim koncie liczne sukcesy, w tym zdobycie pasów WBC International oraz Federacji TBWA w wadze ciężkiej. Narzeczony Tajner stoczył 44 walki, z 36 pojedynków wyszedł zaś zwycięsko. Co ciekawe, kilka miesięcy temu Dominika i jej ukochany widziani byli podczas wspólnego lepienia pulpetów dla potrzebujących, w którym wzięli udział m.in. Antek Królikowski oraz ochroniarz oszusta z Tindera.